Jak rozpoznać, kiedy coś jest dobre dla Polski, a kiedy złe? No wystarczy słuchać, kto jest za, a kto przeciw. Tak samo jest z C P K. Wystarczy słuchać, kto jest za C P K, a kto przeciw. Raport czołowych firm doradczych i analitycznych Ernst and Young czy Międzynarodowego Zrzeszenia Przewoźników Powietrznych mówią wprost. C P K to rozwój, gigantyczne wpływy do dwustu miliardów do polskiego budżetu i trzysta tysięcy nowych miejsc pracy. Kto jest przeciw? Ekipa Tuska, Niemcy i drobny cwaniak z Ryanaira, który zasłynął wyciągnięciem od polskiego podatnika ponad trzystu milionów złotych, wymuszając na lotnisku w Modlinie podpisanie takich umów, które sprawiły, że wraz ze wzrostem ruchu pasażerskiego port lotniczy osiągał coraz niższe przychody i przynosił straty. A Niemcom zależy na tym, byśmy byli biedni, bo wtedy pojedziemy do nich budować ich gospodarkę, a nie naszą. Unii Europejskiej zależy na sędziach posłusznych europejskim trybunałom, a nie polskiej konstytucji, bo w ten sposób zyska nad nami kontrolę. I dlatego centralny port komunikacyjny jest tak ważny. Mamy szansę wejść do najwyższej europejskiej ligi. Ogromne pieniądze, rozwój, ale też wyeliminowanie wykluczenia komunikacyjnego. To projekt, na którym przyszłe pokolenia będą miały szansę budować bogatą, przedsiębiorczą Polskę. Polska zasługuje na tę szansę.